You never come clean and you never come through. Take your shit and don't come back. Looking so surprised how you could do me like that.
Nadszedł ten dzień. Gigi mówi, że się zestarzałam, ale uważam, że to on się zestarzeje w kwietniu. E, dzisiaj są moje urodziny, dwudzieste trzecie, czyli tak naprawdę nie jestem stara.
I, I want to say something. Can I say something?
Co?
Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Brawo! Enzo jest już tutaj elegancik, czeka, tak?
I'm also
Halo. Pierwszy raz tak naprawdę ma ubraną taką białą koszulę.
I'm also elegant.
I czeka na mnie, żebyśmy wyszli. Co? Pierwsza, pierwszy raz biała koszula. Okej, Gigi, tak.
Yeah?
Gigi cały czas stepuje w tych butach, nie wiem, o co mu chodzi.
Thank you.
<laughs> Tutaj Zoe pięknie w sweterku. Ma w ogóle taki dobry humor jak nigdy. Dobra, może nie jak nigdy, ale bardzo dobry ma humor, nie płacze, leży sobie. I mój tata w tym całym <laughs> rozgardiaszu z pieluchami, z kosmetykami. E, tak, ale jesteśmy w mega pośpiechu. E, za czternaście minut musimy być w restauracji. Na pewno nie będziemy na czas, jak zwykle, e, ale tam w opisie napisałam, że będzie noworodek i dwulatek, więc e, myślę, że zrozumieją. Mam taką nadzieję, że na nas trochę poczekają. Zazwyczaj nie ma problemu, jeśli się spóźnimy, także powinno być ok. E, no. Tak więc zaczynamy vloga urodzinowego.
You never come clean and you never come through. Take your shit and don't come back. Looking so surprised how you could do me like that.
Enzo, na co czekasz?
He's looking at a woman.
Clean and you never come through. Take your shit and don't come back. Looking so surprised how you could do me like
Jemy sobie natury, bo tutaj jest ten bufet i ktoś musi zostać zawsze z dziećmi. I tak się stało, że Zoe zgłodniała, więc ja ją karmię jedną ręką, drugą sobie jem. Tak więc mama pro znowu się załączyła. Tak jak w przypadku jak Enzo był malutki, to też zawsze mama pro. Jedna ręka robi coś innego i druga co innego. No, Także moje zdrowie.
You never come clean and you never come through. Take your shit and don't come back.
Happy birthday! I wish you a very, very happy life and healthy life.
La mulți ani!
La mulți ani!
Mulțumim, Ștefania, mulțumim!
You could do me like thinking about me from time to time. Before you do anything stupid, stupid, think before you speak your mind. Uh, 'cause I am on a roll, yeah.
Wróciliśmy do domu. Enzo jest bardzo zmęczony, zasnął nam po drodze, bo jest dziesiąta pięć, czyli jest już dość późno, bo no w tym tygodniu chodził spać około dwudziestej pierwszej, więc widzicie, jest taki przytulas słodki. Też poprosił tutaj o misia. Także ubieramy się w piżamkę, idziemy spać z maluszkiem. A jutro jedziemy na tatuaż. Jaki tatuaż, to się dowiecie już w dalszej części filmu. Dla nas to będzie jutro. Nie mogę się doczekać, jestem naprawdę podekscytowana. Mam nadzieję, że nie będę żałować.
E, ale nie powinnam, bo tak jak mówiłam, planuję to już od jakichś trzech lat. Chyba wspomniałam w poprzednim filmiku, że to były cztery lata, ale to jest niemożliwe. To były trzy lata. Tak więc wydaje mi się, że to jest odpowiednio długo na ten tatuaż, żeby podjąć decyzję, że rzeczywiście taki chcę. I co? I zobaczycie, co to jest. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mi się bardzo podoba i w zasadzie to jest najważniejsze. Tak więc do jutra. Witam się z Wami kolejnego dnia. Jedziemy zaraz na tatuaż. Wstaliśmy o siódmej i rozgardiaż z tyłu oznacza tylko to właśnie, że wstaliśmy wcześniej i że zaraz wychodzimy z domu. E, jestem trochę podekscytowana, taka trochę nerwowa, e, ale generalnie jestem mega pozytywnie nastawiona i nie mogę się doczekać. Chociaż obawiam się, jak to będzie bolało, bo generalnie to jest takie miejsce trochę dość kościste, o czym wcześniej nie pomyślałam. Tak więc może trochę boleć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
You ready? Yeah?
I am stressed because I feel cold and I am afraid I will stay in cold.
We go in somebody's studio, not in the studio. There.
Yeah, but here people don't warm up places.
Oh, he's Romanian.
Okay. <laughs> So, Gigi Krista, are you afraid I'm gonna be ugly after I make a tattoo?
Yeah.
Tell me.
You're joking?
No.
<laughs> You're good. You'll be always beautiful in my eyes.
<laughs> Aww. Generalnie plan był taki od początku, że Enzo miał dzisiaj zostać z dziadkiem, ale ponieważ plany się trochę zmieniły, musi jechać z nami. Mój tata nie może z nim zostać. Coś mu wypadło, tak więc jedziemy w czwórkę. Gigi prawdopodobnie gdzieś z nim wyjdzie, jeśli będzie za bardzo nam odstawiał, a tak to będzie z nami i będzie wszystko widział. Tak więc mam nadzieję, że nie straumatyzujemy dziecka. <laughs> Wydaje mi się, że nigdy o tym nie wspominałam, ale generalnie poza, myślę, dwoma tatuażami, które widać w filmikach, mam jeszcze dwa. E, pokażę Wam zaraz wszystkie, ale najpierw Wam opowiem historię. Generalnie jak była pandemia, e, to nasz znajomy sobie kupił zestaw do robienia tatuażu. I nie, nie robił mi on tatuażu, ale my też sobie kupiliśmy maszynkę, tusze i tak dalej. E, I sobie na początku robiłam na sztucznej skórze, e, a później Gigi użyczył mi swojej skóry e, i mu zrobiłam kilka tatuażów, których nie będziemy Wam teraz pokazywać, bo ma je na nogach, a już jest ubrany, nie będzie się tutaj rozbierać. E, też ma na, na rękach te, które ja mu robiłam, ale e, jego sweter jest tak ciasny, w sensie jest tak gruby i ciasny, że nie da się podwinąć rękawów, więc innym razem Wam pokażemy, ale ja Wam mogę pokazać moje i generalnie dwa są robione przez Gigiego, a dwa zrobiłam ja sama. E, I jest to dość ciekawe, bo pierwszy, który, pierwszy tatuaż, jaki miałam zrobiony, to Gigi mi go robił. I zanim mi go zrobił, on w ogóle wszystko nagrywał. E, I zanim zrobił ten tatuaż, to e, Ja strasznie ryczałam i się bałam i krzyczałam i nasi współlokatorzy strasznie się ze mnie śmiali, e, że ja tak panikuję. A potem jak mi już zrobił pierwszy, to już poleciało i zrobiłam sobie jeszcze trzy dodatkowo.
First time it's uh,
Tak. E, a dzisiaj w ogóle ogarnęłam, że miejsce, w którym będę robić tatuaż, jest dość kościste, bo to jest tutaj. E, czyli może trochę boleć. E, inne miejsce, w jakich robiłam, co prawda... Czekaj, Gigi, help me. So, we want to show the bee.
oh,
To jest tatuaż, który ja robiłam sama. Siedziałam nad nim siedem godzin. Jest już, wiecie, ma kilka lat. E, ale siedziałam nad nim siedem godzin i, i naprawdę bolało.
beautiful, really, I like it.
Jak go robiłam?
Nobody believe you make it by yourself.
Mm, nikt nie wierzy, że ja go sama zrobiłam. Ja dosłownie siedziałam w takiej pozycji e, i...
Yeah. And you have one more there, uh, panda.
Tak. Taka, taki zwykły tatuaż. To raz mi się nudziło i stwierdziłam, że sobie zrobię tatuaż. E, ale e, tą pszczółkę robiłam siedem godzin i dosłownie siedziałam w takiej pozycji, że było mi raz, że niewygodnie, a dwa to tak bolało, że miałam ochotę przewi- przewrócić sobie oczy na drugą stronę z bólu, wiecie, tak jak was coś tak cholernie boli, e, to, to był właśnie taki ból i obawiam się, że tutaj będzie to samo. Ale wtedy byłam przed porodem, przed dwoma porodami. Teraz jestem już po dwóch porodach i wydaje mi się, że już e, mój próg bólu jest trochę wyższy, e, a po drugie tutaj e, jednak ten ból jest tak naprawdę w momencie, kiedy tylko jest się tatuowanym, potem już nic nie boli. E, Ewentualnie zanim ta rana się zagoi, ale to i tak uważam, że to jest nic w porównaniu do porodu, więc powinnam być bardziej przygotowana tym razem. E, I jeszcze te dwa tatuaże, co mówiłam, że może widać w filmikach, to to jest generalnie mój pierwszy. E, Jego robił Gigi, kiedyś go chciałam poprawić, teraz już w sumie stwierdziłam, że wiecie, mam pamiątkę.
And the other one, the red one also.
E, I to jest też drugi, ja go też chciałam poprawić, ale teraz już e, szczerze, jak tak e, się zrobił taki bardziej e, blady, to już mi tak na tym nie zależy. Wcześniej jak był taki bardziej żywy ten kolor, to bardziej było widać, że jest nieidealny, a teraz to, wiecie, pamiątka, bo to też Gigi mi robił, więc wiadomo, że nie jest idealny, bo Gigi nie ma jakichś mega zdolności artystycznych. <laughs>
What you mean, I'm not a specialist?
Yeah.
I am a fan.
A y, ciekawostka taka, że my nadal mamy tą maszynkę, więc teoretycznie moglibyśmy sobie nadal robić tatuaże, ale raz, że już nie mamy czasu, a dwa, że nie mamy już takiego parcia na te tatuaże. Ja chcę ten tatuaż tutaj, e, ale to już, tak jak mówiłam, chcę go od trzech lat. Tak więc pam! Będziesz strzelać? We mnie? O ty świnko! Jesteśmy już w drodze, zostało nam siedemdziesiąt kilometrów i lekko ponad godzinka drogi. E, how much was in total the kilometers?
eighty.
Okej, było osiemdziesiąt kilometrów, więc już kilka przejechaliśmy. I wydaje mi się, że cała droga będzie wyglądać właśnie tak, takimi drogami, e, w sensie nie autostradą, nie jakiegoś szybkiego ruchu, tylko takie po prostu normalne drogi.
So beautiful. Mamma mia.
Jest tutaj naprawdę pięknie, jest taki mistyczny vibe, taki bardzo, bardzo jesienny. Zobaczcie, jak te drzewa wyglądają, no naprawdę przepięknie to wygląda. Tutaj muszę to przyznać. Tak jak nie lubię Belgii, to tutaj to naprawdę pięknie wygląda.
A z tyłu mamy maluchy. Enzo myślę, że zaraz pójdzie spać. I w ogóle kupiłam lustro, żeby widzieć Zoe. Jestem po prostu w szoku, jak dobrze to widać. I ustawiliśmy lustro tak, żeby Gigi też mógł ją widzieć. I oboje po prostu mamy widok w taki sposób. Ja chciałam na początku jakby nad jej fotelikiem to zrobić, ale Gigi powiedział, że jestem głupkiem i żebym to <laughs> zrobiła na środku. Tak więc miał rację, tutaj muszę to przyznać akurat.
Hold me back. You're not allowed to spend my time, my time, 'cause that is what you came here for, right? Oh yeah. Oh, you never come clean and you never come through.
Dojechaliśmy i teraz zaczął mnie łapać taki stres, mam po prostu ściśnięty żołądek, czuję, jak wszystkie mięśnie mi się napinają. Jestem trochę zestresowana, bo to będzie duży tatuaż. Eee, I mam po prostu emocje. Eee, I to tyle mam do powiedzenia na razie, bo, bo po prostu jestem zestresowana.
You can place it on your body exactly how
Try.
how you imagine it.
I think it's right size.
Yeah.
And how much is going to be on your neck?
Not that much.
Not that much, okay.
I think only that uh, leaf, that it's like uh, going.
Okay, so uh, if I'm going to place this tiny one here, is that okay? And this one is going to be a little bit longer?
I have to see.
More like that.
And more on the arm.
Mm-hmm. Okay, then. And I think this, uh, this is the right size, or...
Yeah. Gigi przejmuje stery, będzie teraz się zajmować dziećmi, a ja będę miała tatuaż. To jest tatuaż, który będę miała robiony, jest dość duży w porównaniu do mojej ręki. Taki rozmiar. Tak więc zaczyna się ból. Gigi, I just want to tell you, you don't have to make me laugh because when I start laughing, I cannot stop. And it's not
Ah, believe you, when he's gonna put that needles, you're gonna stop. Don't worry. <laughs> Ha, cu câte aci? How many?
Uh, I will use some, uh, fine needles, so I will go with the smallest possible.
Ah, it's, ah, you lucky.
Zaczęłam się stresować, bo boję się śmiać, a Enzo mnie co chwilę rozśmiesza, bo się rzuca po ziemi i tak dalej. Tą czapkę tak śmiesznie ubiera i teraz jest bliżej kości i boli, ale podobno póki da się rozmawiać przez ból, to to nie jest najgorzej. Cały czas myślę o tym bólu, który był podczas porodu i to totalnie nie jest porównywalne. To, to jest takie mocne zadrapanie, jakby ktoś się przewrócił. Tak sobie mówię cały czas. Cały czas myślę o porodzie, że było gorzej.
Oh, you never come clean and you never come through.
Looking so surprised how you could do me like that. From time to time, before you do anything stupid, stupid, think before you speak your mind. Uh, 'cause I am on a roll, yeah.
Jest już prawie osiemnasta i powiem, że teraz naprawdę boli, ale szyja i tak była najgorsza. Teraz trzymam puszkę i trochę ją zgniotłam z bólu. Ale dla umilenia czasu oglądamy sobie takie śmieszne rzeczy. A Enzo już wariuje, już mu się nie chce tutaj siedzieć. Tak więc nie jest najlepiej.
You're not allowed to spend my time, my time, 'cause that is what you came here for, right? Oh yeah. Oh, you never come clean and you never come through, yeah. Oh, you're looking so surprised how you could do me like that. Oh, give me some space, I don't care what you do. 'Cause I'm going out, I'm going out tonight. Never come clean and you
Wróciliśmy niedawno do domu i pierwsze co zrobiłam, to przebrałam się w coś wygodniejszego.
Mhm. Asta e pinguin.
I przebrałam Zoe i teraz ją karmię.
Asta e pinguin. Hai, ne ducăm cu asta.
Jedyne, o czym myślę, to żeby iść spać. Jestem tak zmęczona, że sobie nie wyobrażacie.
Mhm.
Tatuaż bolał znacznie bardziej niż się spodziewałam. Nadal mam trochę taki dyskomfort, nie jest to już ból, ale dyskomfort właśnie i powiem Wam, że już takie ostatnie momenty.
Hai să facem uh, turnulețul, ok?
W zasadzie nie. Pierwszy szkic nie bolał, w sensie obrysowanie linii.
Pune acolo, asta acolo.
To było po prostu jak takie mocniejsze drapanie. Ale jak już zaczął mi cieniować i robić grubsze linie, w sensie jeździć drugi raz już po tych liniach, co robił i tak dalej, to po prostu bolało coraz bardziej i bardziej i końcówki to już praktycznie nie wytrzymywałam.
Ok. Bravo. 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 Pune aici.
Już miałam ochotę powiedzieć, że na dzisiaj mi wystarczy.
Ok. Bravo.
Ale się zawzięłam w sobie, chciałam też poprosić o przerwę na koniec, ale mówię, dobra, daj spokój Wiktorii, już na takie, wiesz, ostatnie pół godziny bez sensu robić przerwę.
Nu, nie, nie, nie.
I tylko później już zamykałam oczy i sobie mówiłam, daj mu robić swoją pracę, bo naprawdę było ciężko.
Bravo. Mm.
I też przez to, że tak strasznie mnie to bolało, to zaczęłam się pocić i zrobiło mi się strasznie zimno, bo wiecie, jakieś takie rozgrzanie najpierw, a później chwila odpoczynku i po prostu zimno mi było.
Ușor. Nu mai pui aici? Hai.
Strasznie zmarzłam e, i nie mogę się doczekać, aż wskoczę pod kołdrę. E, I tatuaż trwał jakieś osiem godzin. Też e, sam artysta powiedział, że on strasznie nie lubi tutaj tego miejsca do tatuowania, e, bo jest po prostu niewygodne, w sensie skóra jest bardzo elastyczna i, i ciężko się tutaj tatuuje, więc tutaj naprawdę długo mu to zajęło, ale jak już przeszedł dalej, to już szło coraz szybciej.
Nu pune acolo auto. Mm.
Tak więc No, nacierpiałam się dzisiaj, ale mam nadzieję, że było warto. Teraz totalnie mnie nie obchodzi, co ja mam na tej ręce. Spojrzałam, ale tam mi się przyglądać nie chcę, bo ja też wiem, że jak ten tatuaż się wygoi, to będzie inaczej wyglądać.
Mm.
Teraz też nie ma się co sugerować tym, jak on wygląda.
Da, da, da.
Tak więc y, będę czekać, aż się wygoi.
Mm.
Y, tą, ten nalepki, opatrunek mogę zdjąć za dwadzieścia cztery godziny, teraz już trochę mniej, po prostu jutro wieczorem.
Care e auto, tati?
Y, I to przemyć zimną wodą.
Care e mașină, tati? Asta?
Mam nadzieję, że będę zadowolona. Teraz naprawdę nie wiem, co powiedzieć, bo jestem po całym dniu bólu i dosłownie czułam, jakby mi orali kości. Bo tutaj wiele miejsc jest po prostu na kościach, o czym wcześniej w ogóle nie myślałam.
Îți place, Andrew?
E, a tu wiecie, przy obojczyku, później tutaj ta kość ramienna.
Îți place? Mm. Îți place cum arată?
No było grubo, było grubo, ale, ale się wycierpiałam i będzie okej.
Care e auto, tati? Unde?
Zawsze chciałam mieć jakiś większy tatuaż i o tym już marzyłam od trzech lat, więc nie odmieniło mi się, nadal go chciałam, więc to zrobiłam.
Care e auto?
Z tego się cieszę, e, ale powiem Wam, że strasznie wymarzłam, naprawdę.
Asta?
I tak samo <laughs> było przy porodzie, to jest zabawne. Na początku tatuator się mnie spytał, jak tam u mnie z bólem, a ja mówię, no właśnie urodziłam dziecko, więc chyba jest spoko. Ale się nie spodziewałam, że będę czuła, jakby mi naprawdę ktoś jeździł nożem po kościach, takim nożem do chleba. <laughs> Naprawdę. Było grubo, ale, ale jest okej już teraz.
Auto?
Tak więc tutaj będę kończyć tego vloga, jak się pewnie już domyślacie, bo jestem tak zmęczona, że już totalnie nie kontaktuję.
Ai grijă, da? Bye.
Jest dwudziesta trzecia prawie, tak mi się wydaje, o ile dobrze widzę.
Mm.
Ech, więc już jest późno. Cały dzień spędziliśmy poza domem tak naprawdę i prawie cały dzień się nacierpiałam.
Mm.
Dobra, mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał.
Asta? Da, da, asta e foarte frumos.
Koniecznie dajcie znać, co myślicie o całym tatuażu.
Ia uite ce frumos.
E, jak Wam się podoba, czy byście się zdecydowali na taki, może jakiś macie taki duży, może nawet większy, może jakiś bardziej bolesny.
Nu e palmă. Acolo? Acolo? Hai, mă ajuți?
A jeśli macie w ogóle tatuaż, to czy Was bolał?
Ok. Așa. Hop.
Jakie macie doznania z tym?
Bravo.
Ja na moim pierwszym tatuażu, tak jak mówiłam, to Gigiemu było tak ciężko mnie przekonać, jak się dawał i tak dalej.
Ușor, da? Bravo.
Jak naprawdę tam przyszliśmy, to sobie pomyślałam jeszcze raz, że dobrze, że pierwszy tatuaż miałam robiony w domu, a nie w studiu.
Bravo. Da, aici.
Bo gdybym poszła do studia i bym zaczęła tak krzyczeć, to pożal się Boże, nie zrobiliby mi tatuażu.
Asta?
<laughs> No. Dobra, kończymy.
Trei luni.
Zoe tutaj e, musi być odbita. E, I co? Koniecznie pamiętajcie o łapkach w górę, jest to bardzo dla mnie ważne.
Și asta unde vine aici?
E, I o zostawieniu coś po sobie w komentarzach. To też jest bardzo ważne.
Mm.
I jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie to teraz zróbcie. I mam nadzieję, że widzę się z Wami w kolejnym filmiku. Pa, pa!